Wiem. Załatwić wszystkie demony! Au, au, to był chyba zły pomysł. Ej, ty, pożyczyłabyś mi może swój... Co się z tobą dzieje? Halo? Może do Reja zadzwonić? Dobra, zadzwonię do Reja. Halo, Rej? No. Po coś się stało? Nie zgadnę, pewnie przez siebie, że? Dokładnie to nie wiem. Ale widziałam, że poszła gdzieś i wróciła cała obolała i w ogóle. Tylko to wiem. Oj, zaraz będę pa. Pa! Okej. Pójdę już może. Julka się przewala. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Gdy przyszedł Rej. Boże, wstawaj. Co jest? Wiesz co? No co? Dowiedziałem się, aby nie spuszczać cię z oczu. Mhm. Od kogo to niby wiesz? Wiem to... I tak się to właśnie skończyło. Alvaro była z Rejem. Jej koleżanka trafiła za kratki. Poprawiła relację z siostrą. Została królową nieba, aniołów. Ale Spike nie odpuścił go dręczyć. To już na zawsze zostanie. Jeżeli seria wam się spodobała, to oczywiście łapka w górę. No jak widzieliście, wszystko skończyło się dobrze. Poza oczywiście Alex. Ale wyszło na to, że się pogodziły i wszystko wróciło do normy. Pa, pa!